Firma InPost, czy mogę pomóc?
E, dzień dobry, e, ma tam pan numer przesyłki, którą ja dyktowałem botu, czy nie?
Tak, jeżeli chodzi panu o przesyłkę w końcowym numerze sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści trzy, to jak najbardziej mam tą przesyłkę przed sobą.
E, przesyłkę pa, e, w sensie, że ma pan przesyłkę, czy że numer przesyłki?
Znaczy numer przesyłki stricte.
Aha, bo z tego co wiem, to ta przesyłka została zgubiona bodajże.
W tym przypadku mogę zaproponować panu tylko i wyłącznie złożenie reklamacji pod względem uzyskania zwrotu środków, ewentualnie zwrócenia jakiejkolwiek rekompensaty za towar i za przesyłkę, która znajdowała się w środku.
Okej, no to, to, to jak ja mam to zrobić? Mogę przez pana to zrobić?
Reklamację może pan złożyć na trzy sposoby. Pierwszym sposobem jest listownie na adres siedziby, drugim sposobem jest teraz, jak rozmawiamy na infolinii. No i trzeci ze sposobów jest to przez stronę inpost kropka p l.
No to ja teraz bym to chciał zrobić, od razu z panem to załatwić.
Dobrze, no też dodam informację taką krótką, że na stronie inpost kropka p l w zakładce kontakt jest ta reklamacja. Tam może pan dodać numer rachunku bankowego, na który ma przyjść zwrot i zdjęcia zawartości bądź tych konsultacji mailowych, które pan...
No okej, ale co jeżeli nie mam zdjęcia e, zawartości? Przedmiot w środku kosztował sto złotych, no to chciałbym równowartość przedmiotu i, i tyle, ile zapłaciłem za przesyłkę uzyskać. Żebym nie był stratny.
No dobrze, czyli w dużym skrócie ile mniej więcej?
Słucham?
W dużym skrócie ile to było mniej więcej?
No to sto złotych za przedmiot i, i ile kosztowała wysyłka? Z trzynaście? Nie pamiętam ile.
Zależy jaki to był gabaryt przesyłki.
No mały.
Mały. Mhm. Mały gabaryt najprawdopodobniej było to szesnaście złotych.
No to sto szesnaście złotych, no chciałbym chociaż na zero wyjść.
siedemnaście bez grosza dokładnie.
No, no i okej.
siedemnaście, zróbmy sto siedemnaście złotych. Poproszę pana maila kontaktowego.
Kuba kropka.